Kilkudziesięciu wolontariuszy na ulicach, czerwone serduszka, wspaniała atmosfera, bo przecież chłodna aura w żaden sposób nie ostudziła naszych gorących serc. W Węgierskiej Górce trwa Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. W Węgierskiej Górce gramy od rana i tradycyjnie z nutką adrenaliny, a wszystko to za sprawą tych oto rajdówek.
Tradycyjnie, to dobre słowo. Od sześciu lat jest orkiestra rajdowa. Jak widać dzisiaj w tych trudnych warunkach, no śniegowych generalnie, to jesteśmy trzydziestoma samochodami. No to się nie zdarza, bo z reguły piętnaście, a teraz im trudniejsze warunki, tym więcej kierowców. Oczywiście było bezpiecznie, choć nie uniknęliśmy małych zgrzytów, ale jest okej. Natomiast ja bardzo serdecznie dziękuję. Teraz jesteśmy po licytacji serducha dwa i pół tysiąca złotych. Nie mogę mówić, bo RODO działa, to, ale naprawdę nasz przyjaciel dwa i pół tysiąca złotych. Piękne podziękowania dla Pawła.
Tomek, wszystko to, z czego jesteśmy najbardziej dumni, dziś w Węgierskiej Górce możemy zobaczyć. Jednym słowem, niesopusty.
Niesopusty i przebierańców z Żabnicy, Cięciny i z Cisca. Jedyne, jedyne takie na świecie, nigdzie nie spotykane. Dlatego ludzie tu przyjeżdżają żeby, specjalnie, żeby, żeby obejrzeć dziady na Niesopustach, na Orkiestrze Świątecznej Pomocy i na Godach żywieckich.
Największa orkiestra świata po raz kolejny gra w Węgierskiej Górce, ale nie byłoby tego, gdyby nie prężnie działający sztab w gminie Węgierska Górka.
Tak, wielki sztab, który działa w Węgierskiej Górce już powiedzmy od wielu, wielu lat. Y, oczywiście to są przede wszystkim nasi harcerze y, ze Związku Harcerstwa Polskiego, Hufiec Węgierska Górka. Cieszymy się, że oni się tak mocno włączają, ale potrafią koło siebie zgromadzić gro ludzi dobrej woli, no między innymi powiedzmy szkoły, przedszkola, gmina, wszystkie organizacje społeczne, które na terenie naszej gminy działają i robi się z tego po prostu no wielka orkiestra świątecznej pomocy w Węgierskiej Górce, która gra przede wszystkim dla naszych dzieci i dla Jurka Owsiaka.
Szefowa sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Dominika z nieodłącznym atrybutem, czyli czerwonymi okularami. Już wiemy, że padł rekord.
Tak, już wiemy, przeliczyliśmy rajdowe, rajdowa orkiestra już dziesięć tysięcy mamy. Za same przejazdy, do tego dwa i pół tysiąca rekordowa licytacja serduszka. O, jesteśmy zaskoczeni, ale miło zaskoczeni i z tego cieszymy się. A to dopiero początek, naładowało nas to taką pozytywną energią. Wierzymy, że do samego końca będzie super.
Opowiedz nam o przygotowaniach, bo przecież jest to ogromne logistyczne przedsięwzięcie.
Jest, <laughs> ogromne jest. To zaczyna się już parę miesięcy temu. I ja tylko jestem szefem sztabu, ale w tym sztabie jest mnóstwo osób, które ogarniają to wszystko. Wczoraj do samego wieczora tutaj pracowaliśmy i widać efekt.
E, I jeszcze będziemy pracować dzisiaj do późnych godzin i jeszcze to będzie trwało przeliczenia. Także jest to masa rąk do pracy, ale też jest masa e, darczyńców, sponsorów, którzy nam pomagają, bo bez nich to byłoby ciężko. A w gminie Węgierska Górka jest ich bardzo dużo.
A ilu mamy wolontariuszy?
pięćdziesięciu. pięćdziesięciu wolontariuszy na terenie naszej całej gminy. E, Od samego rana chodzi, zbiera. E, Jeszcze są w terenie, więc e, mam nadzieję, że działają na maksa.
Ewa Jeremicz, BESKIDlive.